Myślę, że ta ława kominiarska jest na tyle długa, że zmieści mój krótki referat. Otóż, kochani Państwo, w aktualnych warunkach technicznych, to jest bodajże paragraf trzysta trzy, pozycja numer cztery. W warunkach technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, jest tam bardzo jasno napisane, że jak mamy strome dachy, to ławy i stopnie kominiarskie, wszelakie dojścia do kominów, anten ponad dachem są obowiązkowe. Więc kochani Państwo, kochani projektanci, kochani inżynierowie, my kominiarze bardzo cenimy sobie te ławy kominiarskie, bo one poprawiają nam bardzo pracę, przyczyniają się do naszego bezpieczeństwa i mamy do Was taki apel, żebyście tak zgodnie z tymi przepisami pięknie projektowali te dachy i żeby nasi kochani dekarze nie narzekali, że nie było w projekcie, no to zapomnieliśmy założyć. Więc bardzo serdecznie w imieniu całej braci kominiarskiej bardzo wszystkim dziękuję i jak zwykle bardzo serdecznie pozdrawiam. O, tu już jest koniec ławy, więc będzie koniec też mojego wywodu. I jeszcze raz pozdrawiam serdecznie.